Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Prosimy bliżej.
Prosimy bliżej.
Koleżanki i kolegów. Prosimy.
Witam serdecznie uczestników dzisiejszych regat. Ja nazywam się Krzysztof Jastrzębski, jestem komandorem klubu żeglarskiego Spinaker w Wyszkowie. Kłaniam się.
Brawo!
Chciałem wszystkich serdecznie powitać. Miło mi jest, że zgłosiło się tyle załóg, bo zgłosiło się chyba 27 czy 8 załóg. Są to regaty o Puchar Burmistrza Wyszkowa. Pierwsze regaty o Puchar Burmistrza Wyszkowa. Mam nadzieję, że już cyklicznie wpiszą się w kalendarz WTR-u. Ścigamy się w sześciu klasach. W sześciu klasach jest klasa T, T1, T2, klasa Sympatia, klasa Omega i klasa Tango. Wszystkie klasy, dla wszystkich klas przewidziane są puchary dla zwycięzców, za pierwsze trzy miejsca. Jest ufundowana również, jest ufundowany puchar Fair Play i nagrody dla załogi, która zdobędzie ten puchar.
Pierwsza grupa startowa to jest klasa T, T1, T2 i Omega. Tutaj flamastrem zaznaczyłem kolor niebieski. Będzie bojka przy brzegu startowa i pomarańczowa startowa. Mniej więcej w linii nabieżnika.
Witam ponownie. Chciałem Państwu przedstawić burmistrza Wyszkowa, Grzegorza Nowosielskiego, głównego patrona dzisiejszych i wczorajszych regat, jak również głównego sponsora. I chciałbym tutaj wręczyć podziękowanie dla burmistrza Wyszkowa od klubu żeglarskiego za wsparcie organizacji tych regat. Dziękuję, panie burmistrzu.
Dziękuję, panie prezesie.
W imieniu klubu żeglarskiego Spinaker zajmował się Wojtek Chodkowski. Dla niego również jest podziękowanie tutaj w tej formie. Dziękuję bardzo. Sponsorem tych regat była gmina Wyszków. Sponsorem pucharu Fair Play jest kancelaria notarialna Tomasza Abramczyka. Puchar będzie wręczony, został wytypowana jedna załoga jednego jachtu.
I tak, rozegrano regaty w 6 klasach. T1, T, T1, T2, Omega, Sympatia i Tango. Nagrodę Fair Play przyznano koledze Jakubowi Wolnickiemu z łódki Wściekłej. Poniósł dużą stratę, ale zachował się bardzo spokojnie i wyrozumiale. Stracił silnik. Wykazał dużo opanowania, ukończył wyścig i zdobył trzecie miejsce i życzymy mu w przyszłości więcej szczęścia.
Zdobył trzecie miejsce.